Czy wydałaś kiedyś pieniądze na coś, co miało przynieść super rezultaty, ale na końcu niestety okazało się, że tylko straciłaś te pieniądze? Witaj, to Ania Knapińska. Chcę dziś porozmawiać o wyzwaniu, z którym mierzy się wiele kobiet. Od ponad dziesięciu lat w Polsce i na świecie pojawiła się moda na młodą, gładką twarz, bez zmarszczek. Dużo się mówi o kulcie młodości. Niezależnie od naszej oceny tego zjawiska, ta moda sprawia, że chcemy wyglądać coraz piękniej i mieć piękną, gładką skórę, niezależnie od tego, ile mamy lat. Ta nasza chęć pięknego wyglądu sprawiła, że popyt na zabiegi odmładzania skóry, redukcji zmarszczek gwałtownie wzrósł. Pojawiły się różne sposoby, od pielęgnacji domowej do profesjonalnych zabiegów w gabinetach kosmetologii estetycznej. Wiemy, że produkcji do pielęgnacji domowej, kremy czy też maseczki przynoszą tylko krótkotrwałe efekty. Poszukiwano nowych rozwiązań. I tymi nowymi rozwiązaniami są profesjonalne zabiegi odmładzające, na przykład peelingi chemiczne oraz zabiegi przy użyciu najnowszych technologii w gabinecie. Dlaczego to wyzwanie, przed którym stoją kobiety, jest pilne i nieuniknione? Bo istnieje takie zjawisko jak starzenie się skóry. Każda z nas kobiet może jednak taki proces spowolnić, ale nie da się go odwrócić, jest on nieunikniony. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że nie jesteśmy bezradne. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i najnowsze peelingi i nowoczesne technologie, takie jak na przykład medyczny I P L, R F frakcyjny, H I F U czy też laser frakcyjny C O dwa, potrafią skutecznie spowolnić procesy starzenia. Skąd o tym wiem? Nazywam się Ania Knapińska i od jedenastu lat jestem nie tylko właścicielką gabinetu Centrum Med-Estetica na warszawskim Żoliborzu w okolicach ulicy Powązkowskiej. Jestem też dystrybutorem profesjonalnego sprzętu kosmetycznego i laserów na Polskę i na Europę. Sprzedaję te wszystkie sprzęty, o których wspomniałam. E, wiem, że są skuteczne, bo wszystkie testuję na sobie. Sama miałam kiedyś problemy z ciężkim trądzikiem, z przebarwieniami, e, pozapalnymi, a z upływem czasu też ze zmarszczkami. E, teraz mam czterdzieści trzy lata i dzięki peelingom i urządzeniom, e, urządzeniom, z których korzystam na co dzień, e, w gabinecie, lubię swój wygląd, bo jest naturalny. E, urządzenia stymulują procesy naprawcze w naszej skórze, dlatego odmładzamy się w sposób naturalny. Żartuję się, że nie bo-, e, żartuję, że nie boję się upływu lat i zmarszczek, bo z najnowszymi urządzeniami, które mam w gabinecie, nie ma się czego bać. E, dlatego jeśli chcesz skutecznie zadbać o swoją skórę, odmłodzić ją, zredukować zmarszczki, to przyjdź na zabiegi do naszego gabinetu. Kliknij na link poniżej i pobierz voucher, e, ze sto złotych zniżki na pierwszy zabieg, a w ciągu godziny do dwudziestu czterech godzin zadzwonimy do Ciebie, aby umówić się na wizytę. Do zobaczenia w gabinecie.